Dzisiaj tak troszeczkę wolniej. Jestem przy swojej Renacie i zastanawiam się, czy w ogóle w każdym Can-Amie, dlaczego to tak idzie w pracę. Ja to wymienię oczywiście, ale dlaczego tak się dzieje, że aż takie sznyty się dzieją. Ale no już zaraz śpieszę Wam z pomocą, z podpowiedzią, z taką ciekawostką. Tak to wygląda. Dlaczego to tak zżre? No i tak siedzę sobie i zastanawiam się, kurczę, no to tak to nie może być. To przecież to... No co, Can-Am coś nie pomyślał, coś nie... Tulejki były oryginalne. Założyłem poliuretany. Założyłem tu poliuretany i tu, i tu. No dobra, jak już zdjąłem amortyzatory do serwisu, to patrzę sobie, podnoszę wahacz do góry i on tak mi zostaje. No nie, no tak to nie może być. Jakie jest opóźnienie pracy amortyzacji? Wtedy, no nie, no nie, no jest, przy szybkich dołkach to jest jakaś tragedia na tych poliuretanach. Niby były i nasmarowane i wszystko miało ładnie pracować, <laughs> ale ten drążek reakcyjny to była jakaś tragedia, żeby go ruszyć. No ale dobra. No już jak już jestem przy tym temacie, to już tak sobie dalej i tak czekam na amortyzatory, to i tak sobie dalej siedzę i patrzę i oglądam, co tu jest nie tak. A mianowicie, oryginalne tulejki plastikowe, wszystko ładnie tutaj pasuje, jak powinno. Tuleja metalowa ma 43,5 mm, czyli tak jak od wahaczy. To jest to samo, co jest do wahaczy z przodu. Ale, no dobra, dlaczego to dalej tak chodzi w pracę? Bo po mocnym ściśnięciu mamy 44. Tu mamy 44, ale tuleje 43,5. Więc te pół milimetra nam ucieka i mamy go tu. Więc postanowiłem dorobić sobie tulejkę. Dorobiłem tuleję na 44,5. Czyli damy milimetr dłuższą tą tulejkę. No i słuchajcie, no i nie ma tego problemu w ogóle z żadnym docieraniem, bo metal do metalu dociska tutaj tuleja, a nie dociska nam tu. Akurat źle złapałem. Nie wiem, czy złapię ostrość. Nie dociska nam tych tulejek plastikowych. No i tu jest cały piec pogrzebany. Mierzyłem sobie w przednim zawieszeniu na wahaczach, no to tam się zgadza, ok. Tam wszystko pracuje, tam są jeszcze blaszki montażowe na to zakładane bezpośrednio na tą tulejkę, żeby to nie ryło ramy. Ok, no ale tu Dlaczego nie można było dać nawet 44 mm, pół milimetra dłuższą tulejkę na stabilizator? Canam powinien jakoś odróżnić sobie tylni, że tak powiem, łącznik od przednich wahaczy. No to coś jest nie halo. Tu akurat zamówiłem poliamid z Forquada. Tulejka dorobiona. No tutaj co do tego poliamidu, to po włożeniu, wiadomo, to się wszystko ściska. No tą tuleję trzeba było młotkiem wbić. To jest bez sensu, bo to dalej będzie sztywno stało. Nie, ona powinna ciasno wchodzić, ale nie tak, żeby nie można jej było ruszyć. Ona ani w tą, ani w tamtą. No nie, to też trzeba będzie przerobić ten poliamid. Aczkolwiek ten poliamid dłużej wytrzyma niż te oryginalne plasticzki. W każdym bądź razie to jest to rozwiązanie tego wycierania. Przecież to jest... No słabo to wygląda. Także polecam, jak ktoś tam ma gdzieś jakiegoś tokarza, żeby oddać oryginalną tulejkę na dotoczenie i zrobić ten milimetr dłuższą i wtedy nie będzie żadnego problemu z wycieraniem się łącznika. To nie są drogie jakieś tam sprawy tego łącznika, no ale to... Czemu to pracuje, nie pracuje na samej tulejce, tylko to pracuje razem z tulejką plastikową? No to tak trze tą tulejkę plastikową, no to tak trochę słabo. Także pozdro.